Mhm.
Za robotę się weź, a nie gazety czytasz.
No już, zaraz idę, doczytam.
Robota czeka.
No już.
Nie już, tylko teraz.
W tej chwili?
W tej chwili. I do roboty.
Tak, a czasami to się tak kupuje, nie? Nie do końca z pełną wyobraźnią. Ile to dokładnie jest? Kupiłem sobie troszeczkę ścierwo sznurka. No, na dziesięć lat. Ale wiadomo, co tam, przynajmniej będzie.
Witajcie, cześć i czołem! Witam Was serdecznie, oczywiście na łące. Słuchajcie, no właśnie pokazałem Wam, jak rozpakowuję auto, ile się z niego, w niego zmieściło. Także na spokojnie, jakby go tak jeszcze podzielić w ten sposób, to połowę auto zostało e, wolne. To nasuwa e, mi od razu do głowy pewne myśli związane z rozbudową tego auta. I już Wam zaraz pokażę, o co chodzi. Tak, a chodzi o to, żeby w tej przestrzeni, o tutaj, zrobić półki. I jeden regał ma iść tutaj, w tą stronę, jedna półka, że tak powiem, w tamtą stronę, na tą głębokość. Mniej więcej o tak, żeby skrzynki były, tak? Na takiej wysokości. Tak, bo tam czasami coś wystaje tutaj do góry. A więc na tej wysokości i to bym chciał prawdopodobnie mieć już tam do końca. To jeszcze muszę przemyśleć, ale chyba tak będzie. I potem druga póła zaraz pod spód, tak? Ale tutaj to myślę, że maksymalnie może dotąd, tak? I czyli żeby dwie skrzynki weszły tu i później, żeby jeszcze skrzynka weszła po jednej tu i tu. Natomiast tutaj, żeby była jeszcze w tą stronę, nie wiem, czy to widzicie, pewnie już nie, przekręcę Wam kamerkę. Tak, żeby regał był, ta półka była gdzieś dotąd. Yy, tu żeby można było na przykład odkładać coś albo wyższego, jakiś wyższy pakunek, tudzież zakupy. Generalnie sprawa jeszcze jest dosyć mocno rozwojowa. To dopiero układa mi się w głowie, ale yy, tak jak zaraz Wam pokażę, yy, tego sprzętu jest bardzo dużo. Yy, I za każdym razem to rozpakowywać to mi się to do, nie do końca widzi. Przynajmniej nie tak na dzień dobry, tak jak tu przyjeżdżamy, to żeby wyjechać z traktorkiem, to praktycznie z wszystkim trzeba wyjechać, tak? Więc kombinuję, żeby to, mm, to i tak przez cały sezon praktycznie letni, yy, sezon ogrodowy, yy, ten osprzęt tutaj i tak będzie jeździł, tak? Także, także lepiej wolałbym, żeby to było w ten sposób, yy, co bym mógł sobie to powoli w trakcie, kiedy będę tego potrzebował, tak? Daną skrzynkę. A to z narzędziami, a to kuchenną, a to z, z czymś tam.
No ja tak, jestem przyzwyczajony jeszcze do starego busa, że tam mogłem normalnie w posturze wyprostowanej stać, natomiast tutaj no nie da rady. Tu trzeba się przyzwyczaić do bycia lekko schylonym. Ale takie auto po prostu y, też i łatwiej zaparkować w mieście. No mówię, to ma być też auto y, do użytku na co dzień, więc, y, więc no wiadomo, nie? No pewne ustępstwa też muszą być. Dobra, a teraz, teraz tak pokażę ten rzut. No tyle tego sprzętu, tak? Jest tego bardzo dużo. Te wszystkie niebieskie skrzynki spokojnie, plus jeszcze dwie narzędziowe, spokojnie mogłyby być na, na tych półkach, o których mówiłem. I tak elegancko też się składa, że tam w narożniku, no wiadomo, jak dochodzi półka do półki, to albo jedna jest e, taka, można powiedzieć, e, wewnętrzna, taka wnękowa, i tam mogłyby stać na stałe jakiś taki pasek, po prostu na pasek, czy na jakieś dwie gumy przypinane sprzęty ogrodnicze, tak? Łopaty, grabie i te sprawy. Także generalnie no, dosyć mi się to już zaczyna w głowie klarować. Na tej ścianie na razie nic nie myślę, co by było. Też nie wiem, co z tymi nadkolami, czy jakąś delikatną może z czasem ze sklejki zabudowę tu zrobić. Ale to też wiadomo, że takie zabudowy, no tak, dla oka na pewno są, są ładne, ale trochę zajmują miejsca, tak? Także nie wiem, czy takie coś jest w ogóle mi potrzebne do szczęścia. W starym busie tego nie miałem i jakoś tam nie odczuwałem jakoś tego brak. To nie ma być taki w pełni prawilny kamper, a przynajmniej na razie nie ma na to planu. Ma, ma służyć on czasami jako kamper, może tak. Kombinuję od lat, chodzi mi po głowie taki pomysł zabudowy, ale nie na stałe, tylko takie na jakieś zaczepy, tak? Żeby tam było kombo, jakieś tam, jakaś kuchenka, jakieś coś tam, szafki, szuflady, tak jak kamper, tyle że ma to działać w ten sposób, że będę w stanie dosłownie w pół godziny maksymalnie, tak, dwadzieścia minut, zrobić całą zabudowę kampera, taką podstawową, tak? A co tam wiele potrzeba? Kawałek blaciku na dwóch, no może trzech szafkach, już półki powiedzmy u góry by były do zagospodarowania i powiedzmy tutaj jakieś takie mocowania na jakąś składaną platformę Na materac, tak? Oczywiście zawsze można na glebie spać albo na takiej platformie. To jeszcze też w głowie dopiero kiełkuje. Prawdę powiedziawszy, jak zwykle wszystko będzie zależało od funduszy. Czyli po prostu trzeba będzie sobie to przeliczyć, ile co będzie kosztować i jakoś to w miarę tanim kosztem postaram się zrobić. Myślę o takim stylu może właśnie z materiałów odzyskowych, może z palet, może po prostu właśnie wykorzystam taki, takie drewno rozbiórkowe po paletach. Chodzi mi coś takiego po głowie. Całkiem fajnie to dosyć surowo wygląda. Także no, jest jakaś tam myśl, prawda? Natomiast same półki, no to wiadomo, to już konstrukcja z jakichś desek, kantówek. Płyty na spody mam, jeszcze mi jakieś tam zostały. Także wykorzystam oczywiście w pełni to, co jest jeszcze te w tej chwili posiadam. Tak, no teraz zajmę się montowaniem kosiska, ale wcześniej tak, pokażę Wam, bo tego chyba na filmikach nie było, co udało mi się tutaj z tym kosiskiem zrobić, aczkolwiek sama konstrukcja, tak, tego kosiska, no na pewno po tym sezonie będzie remont kapitalny. Sporo tutaj się przetarć zrobiło, sporo takich miejsc, gdzie ten metal jest mocno wychudzony. No tak, dosyć mocno już jest zużyte to kosisko, natomiast patrzyłem na ceny kosisk, masakra. Masakra. Dlatego będę rzeźbił, będę je ratował. Jeszcze jest co ratować na szczęście. Nie jest ono w jakimś dramatycznym stanie, nie najlepszym, ale nie dramatycznym, tak? Także to jeszcze będziemy tą sytuację ratowali. Może jeszcze tego też nie pokazywałem wcześniej. Co dorobiłem sobie? Dorobiłem sobie taki kosz tylni. Oczywiście na bazie jak zwykle niebieskiej skrzynki. Tu można to odkręcić i w każdej chwili zdemontować. Tak, jest potrzebne, wsuwamy, dokręcamy i dzięki temu yy, trochę jakiegoś materiału można tu wrzucić tak na szybko, jak się nie chce podłączać przyczepki, tak, ten parę narzędzi na przykład. Yy, bieganie co chwilę na drugą stronę kanału to yy, też z czasem, yy, może nie to, że się nudzi, <laughs> ale nogi bolą. No tak, kosisko. To pokazywałem, to wzmocnienie, które tutaj robiłem. No mam nadzieję, że wystarczająco solidnie. Poprawiałem całe to To jest ten element, który przekazuje napęd na noże. Tutaj biorąc właśnie to w ten sposób, przesuwa się ta dźwignia i przez sprężynę naciąga to w tą stronę. I wtedy przenoszony jest napęd. Yy, tak jak mówiłem, yy, tu po prostu odłamały się takie blaszki. Ja to zrobiłem już na takim ramieniu, na łożyskach. Yy, po wstępnych testach jak na razie wszystko ładnie działało. No zobaczymy jak na dłuższą metę, tak? Jeszcze tutaj zrobiłem taki, yy, aby wyeliminować chociaż trochę wibracji, bo ten pasek bardzo mocno tutaj drgał, z tego co zauważyłem. No i będziemy, no wiadomo, no dzisiaj to testować, zobaczymy, czy to wszystko, ta cała praca miała sens. Teraz montuję kamerę na stojaku i pokażę, jak to kosisko się montuje.
Tak, i oto w ten bardzo prosty sposób kosisko zostało zamontowane. Podniesiemy na razie na maksa do góry i jeszcze Wam pokażę samo uruchomienie traktorka i jego napędu.